Dobra, żaba, śpi. Dobranoc. Muszę tak cichutko nagrywać. Jak widzicie za oknem jest druga czerwona strzała. Ale nie moja. Mojej. I taki będzie wstęp. Dobra. Witajcie w dwunastym odcinku. Jak widzicie, no, jak to powiedzieć, no przegrałem z żoną. No, ona wzięła w leasing na firmę tego Mercedesa. Mówi lipa. <laughs> Na koncie, jak widzicie, jest sześć tysięcy. No tyle. Prawie jak pożegnanie brzmi. No, ale co? Z kobietą nie wygrasz. Tutaj udawałem twardziela, a inaczej wyszło. Ale całościowo. O, tylko ten John Deere nie pasuje. <laughs> No właśnie. Stówę wydałem na ten cały leasing, to wszystko. Płata. A, szkoda gadać. Co do John Deere'a. Zrobiony. Wreszcie. Kurde, tyle miesięcy. Jak widzicie, no nadkola nic nie montowałem. Tutaj też żadnego tutaj światło. Minimalnie wyprostowane, co się dało i tyle. Tutaj co? Zrobił swoje. Zarobił prawie dwadzieścia tysięcy. Także jest spoko, nie? Tam nic nie robiłem, to nie będę wam pokazywał. A dzisiaj chcę po prostu się przejechać. I tyle. Ale buczy ładnie, nie? <laughs> To my mówię, o kurde. Ale ładnie, ładnie. Ja tylko radyjkę włączę. Nie no, jest kawałek bestii.
Widzicie, po prostu będzie taka jazda. Odcinek nagram. Przejadę się przez te wszystkie wichury. No to też szło, widzicie. Miasto coś tam, nie wiem, czy dostało jakąś kasę, czy co. Kurde, to głośno silnik jest, ja pierniczę. Nawet nie wiem, czy będziemy słychać. No i w całym tutaj okolicach wreszcie się wzięli za oświetlenie. O kurde, wreszcie. No nie wiem, czy ten sklep widzieliście. No, powstał niedawno. Trzy tygodnie temu może. A ogólnie tutaj co? Tutaj jajka się sprzedaje. Ale idzie, nie? Tutaj gospodarza to, to właśnie mówię, tam można sprzedać kłaty, ten kamienie i bele. Generalnie siano, nie? Tu jeszcze mogliby drogę zrobić normalną. Było fajnie, nie? No ale właśnie po to był ten S U V, nie? Nie no, normalnie się nim wcześniej przejechałem w dzień, tak wieczorem teraz nie będę szybko jeździł, nie? Zrywy robi, kurde, rzuca nim. Jedyny plus z tego wszystkiego, oprócz tego auta, nie? Wiadomo, że będę mówił, że jest źle, no bo tą kasę na, na co innego przeznaczył, nie? A niestety teraz, no co, zaczynam znowu od zera, nie? <laughs> Niestety. Jestem bańkę prawie do tyłu teraz w kredycie. Patrzcie nawet jak wybiera niewyrównności, nie? Takie dziury, o, zobaczcie. No nie no, kurde. Jedyny plus w tych G-klasach, że od początku jak powstały, no to ciągle to samo, nie? Inne mietki się pozmieniały, a to bryła ta sama.
No, no ale to jest właśnie, jak mówiłem wcześniej, plus. Moja się odpierniczyła wreszcie ode mnie. Dostała to, co chciała. No i co? Pozwolenie na drugi ciągnik mam, także jaka kasa przyjdzie u niej i u mnie, no to idzie w ciągnik, nie? No zresztą to jest, nie wiem, po co będę tam dalej jechał. W sumie nie ma co jechać, tam tak już jest las. No już się koguty gdzieś pieją. O, tutaj właśnie też jest dobry skup jest. Tam dalej? Nie, tam dalej nie kojarzę jakieś tam, tam jakieś tam gospodarze może, ale to już generalnie tam już wiedzą, jak to z tymi gospodarzami. Wszyscy już powoli sprzedają wszystko. Teraz powiększymy, pojedziemy sobie trochę większego miasteczka. Nawet powiem wam szczerze, nie wiem, czy to jest dalej Zdzichów, czy nie. Bo jakaś tak, kurde. Te tablice jeszcze mogliby jakieś, kurde, pozmieniać. Nie wiadomo, gdzie się kończy Zdzichów, gdzie kolonia się zaczyna. A teraz to mogę was wyprzedać, nie? A patrzcie, kurde. Tyle kucy pod machą to... O kurde. Ale... <laughs> Dobrze, ten zderzak jest gumowy chyba. Kurde, teraz nie wiem, czy dobrą stronę jadę, tak mnie obróciło. A zobaczę, spojrzę. A nie, dobrze jadę. <laughs> Taki luźny dzisiaj odcinek.
Także widzicie. O, tartak się troszeczkę się wreszcie ruszył. Mówię, kurde, ostatnio przejechałem, jakiś pusty się wydawał. No teraz nie wiem, czy jakąś inwentaryzację mieli, czy co. To nie wiem, ale trochę się zruszył. No i tu się właśnie zaczyna ta większa miejscowość. Nawet biogazownię mają, taką dosyć dużą nawet. No i te korki tutaj. Zawsze tu są korki, nie? No nie wiem, czy... No widzicie? Wymuszają jeden na drugi, kurde. I tak tutaj cały czas jest. Kiedy bym tu nie jechał, zawsze jakaś stłuczka, kurde. A jest znak stop. O, bo widzicie, o, wymusił mu. No jedź, jedź. No. A w krawężnik walłem. Wysokie trochę krawężniki są. No, kiedy zacznę to przyjeżdżać tą biogazownię, ale to jak już będę mieć coś... Tam dalej to już bloki są, to tam co będę wam pokazywał. O, tam widzicie tą biogazownię. Teraz nie wjadę, bo żaden... Mówię dzisiaj nudny odcinek. Najważniejsze, że mówię, John Deere działa. To jest dla mnie najważniejsze, nie? Dopiero jak zacznie swoje robić. O ja, zapomniałem, że znowu tutaj, kurde. O już, trąbią. Obojętnie, która godzina, nie? O, ruszałem się. No, jak widzicie, to co? Teraz chyba będzie następny... To będzie odcinek chyba z żniwami wam nagram. No, co będę tam robił? No, płot stawiam. To, co to za nowość to nie jest. No. Każdy umie postawić płot.
A, jeszcze będę sprzedawał rozsiewacz, nie? No bo mówię, no I F A się sprawdziła, został mi jeszcze rozsiewacz do ciągnika, no ale to po co mi, jak już I F ę mam, to na nią mam zbudowany ten cały ten... O, pa, kurde masz. Teraz to sarny wlatują. Jo, ile tu ich jest? No, ta będzie goniła głupia. Tutaj właśnie chyba jest kolonia, tak jak coś... O, o, no i widzicie, kurde. W powietrzu sarny, nie? <laughs> Zajebiście. Bo od Mikołaja. O, tu, tu tabliczka jest, Zdzichów, nie? Nie wiem, co to za gmina, że tak kurde. Jedno wskazują, drugie nie. O, tu jest skup był, mleczarnia. Tutaj jest też biogazownia. Tak, tutaj biogazownia jest druga w tej miejscowości. C P N-ik. I tam dalej co? Tutaj stawik jest, tam też jakieś bloki. Jadę na parking, bo mi się do toalety. W ogóle są tu sarny tutaj. No i to tyle w tym odcinku. Mówię, nudny odcinek. O, znowu jakiś gość, kurde, ciekawe czy zajęty. Dobra. No, to tyle. Do następnego. Na razie, hejo.